Co za chuligan znowu kolejny, no.
Touching me, when you are fucking me, when you are licking me, I feel.
Jestem w moim ulubionym miejscu, a mianowicie pływalnia Chrobry Głogów. Trening trzeba zacząć, siódma rano i jedziemy z tematem, nie? A jak? No i elegancko, nie? Także polecam taki trening. Zamiast z jęzorem biegać i w upały i w ogóle ciepło, nie? To wiadomo, że się nie chce. To oczywiście pływanie w zimnej wodzie orzeźwia, no i w ogóle wiadomo, nie? Cała przyjemność jest. Także pływanie polecam jak najbardziej. Zwłaszcza latem. No i co? I zaraz pakujemy się z synem, robimy zakupy i czeka nas wyjazd. Jaki? No, zaraz wam powiem. No siema, no właśnie jedziemy z synem na zakupy, tak jak mówiłem. Eee, właśnie nie wiem czemu coś się stało, ale nam coś się starły z tyłu e, te opony, że aż druty wychodziły. <laughs> Zaraz wam pokażę dlaczego. E, i oczywiście e, lecimy na te, na zlocik, nie? E, gdzie ten zlot jest dokładnie?
Pod Milą, pod Wrocławiem, dokładnie.
A, pod Milą, pod Wrocławiem. No, jest tam na pewno e, zajebiste, na pewno są tam auta, niezdrowe, zajebiste jedzenie.
Jeziorko.
Jeziorko, no. I zajebiste dupy i dlatego tam kurwa jedziemy. Także zapraszam na relację z imprezy. Jak mamy tutaj minąć się?
No właśnie, kurwa, nie wiem.
A dlaczego oni wyjeżdża?
No właśnie, jakoś zjebanie to jest zrobione.
Tu też kabrio jest jakaś.
No niby tam nie ma jakiegoś słowa, to jest właśnie to z syndykatu, nie? Ale to nie wiem, czy on z tego zjedzie. No, to cofniemy mu się. On ma trochę glebę w chuj, widzę. I już zjedzie. Idzie gładko.
No nie nagrywaj jeszcze, tylko patrz, masz shota. Oto, do tyłu jak jest połamany uchwyt, wiesz? A i patrz, masz siedzenia ze czterdzieści sześć, widzisz?
No.
A podłokietnik chyba też jest cztery.
Tak.
Też chyba ze czterdzieści sześć.
I, i takie wnęki mają być.
Ale tu zajebiście ktoś to zgrał kolorystycznie, nie?
Tak.
To zajebiście z plecki ma.
Mówię, idę sobie kupić szafkę po wszystkie rzeczy i baseballa B M W.
To nagramy mamie.
Fajnie to wygląda, ale chujowy dla mnie.
Mamie pokażesz, nie? To auto. Jak skoro chcesz. Tak, takie.
Matka to już wie tyle rzeczy, co jak... Pamiętaj, że to, co ta, co ty myślisz, że ma V osiem, to pamiętaj, że ma wydechy takie. Kurwa, fajne jest, kurwa. Taki ładne te samochody są.
Masz tam czwórkę, tą co ci mówiłem, że jest lepsza.
No. No tu masz oryginalną M cztery, nie?
Widać moc spod maski.
Ale to jest, kurwa, jak to jest fotele w białej skórze, ja pierdolę.
To jest wszystko u nich na sali. Zapraszamy dalej do karty mocy i stanowiska Nowak Autoserwis. Tam możecie zapytać się o ofertę różnych, że tak powiem, samochodowych. Naprawy samochodowych, to jak najbardziej tam możecie się udzielić.
Ej, to nie
Złotych zniżki za takie szkolenie, więc jest to fajna opcja, warto skorzystać. Jedyna opcja, którą trzeba spełnić, to trzeba mieć wykształcenie minimum techniczne, żeby chwilę będzie. Wesprzyjmy tutaj dzieciaki wielkimi brawami. Wielkie brawa dla Cheerleaders A P S Syczów.
Nie, czwórka, jeden osiem turbo.
No, no to ja się tu, bo ja wiem, że napierdala, nie?
Ale to napierdala tak kurwa srogo.
Myk, jebać silnik.
Had to get it wrong to know just what I like. Now I'm falling. You say my name like I have never heard before. I'm indecisive, but this time I know for sure. I hope I'm not the only one that feels it all. Are you falling? Center of attention, you know you can get whatever you want from me. Whenever you want it, baby. It's you in my reflection. I'm afraid of all the things it could do to me. If I would've known it, baby. Down to stop, make it pop, D J blow my speakers up tonight.
She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy. Running like a highway. She's living in a world and it's on fire. Filled with catastrophe. But she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down.
To się kurwa strzelało jak jebnięte. No ładny klip, nie?
No ale co, co, co to jest, kurwa? Co?
Okej, okej.
Sorry?
Okej.
Ja się w tych autach nie ogryzę.
Nasza takich nie miała. Nie?
Co?
No nie pamiętam, żeby nasza miała takie zabudowy fest. Tamto miała, ale to nie miała nasza. Pamiętasz tą srebrną, nie?
Być może to jest, tylko brak...
O ile to plastiku.
To, to jest, pewnie tylko brakuje pewnie tego. O ten ładny kolorek jest, nie?
No właśnie tak patrzyłem na niego.
Do I have your attention? Work it out. Do I have your attention? I was chilling in the club, looking cute all by myself. I saw my ex looking a mess and pressed up on somebody else.
No za materiał sobie zobacz.
No, no to oni takie mają.
Oryginalny materiał, nie?
Masz te pół skóry, nie?
No ja to samo siebie.
A, o, i masz to koło, co ty chcesz. Nie, no to jest taki fajny, to jest taki bordelowóz, nie? <laughs> Firanki.
No, firanki, wiadomo.
W nocy, V osiem. Natala by mogła mieć tą, nie? Celi, Celikę.
Dla Natalki taki, no.
No, widziałbym ją. Nie jakoś tuning, tylko po prostu ten model jest fajny.
Ładny kolor, nawet pasowałby.
Wielkie brawa dla zespołu Cheerleader z Syczowa.
O kurde, wiatraczki zapierdolę.
No.
A masz jeszcze trzydziestkę, się spytaj, czy może ci sprzeda.
By, była trzydzieści tam.
To masz kolejną.
No i teraz słuchajcie, wspomniany właśnie konkurs Bagażnik
Mijaliśmy, nie? Ale to kabrio bym chciał inną taką.
Co to jest swap?
Mechanika.
Swap, chyba.
Nowy konkurs, nigdy żeśmy go wcześniej nie robili.
Nie, nie swap.
E, konkurs dla każdego, także tutaj jesteście, to zostańcie. Jasne, zapraszamy jeszcze tutaj.
Pikowana?
E,
Nie no, żartuję.
no i słuchajcie, przyjechał kolejny maluszek. Siemaneczko.
No i dwudrzwiowa, nie?
Put the fucking mic on. Mic is on. Show practice on. Got it. Shante. Got to do, got to do with it. Got to do, got to do with it, baby. Got to do, got to do with it, baby. Slow down, baby. Let you know from the gate, I don't go down, lady. I want a chick with thick hips and licks her lips. She could be the office type, but like the strip. Girl, you get me aroused, how you look in my eye. But you talk too much, man, you're ruining my high.
Nawet nie trzeba podlewać.
I don't wanna lose the feeling, cause the roof is ceiling is on fire. And you looking good for the get.
Tak. Rand musi być zbudowany. Nie no, zajmuję się vlogami na co dzień, to niech on wygląda. Dobrze.
Któryś voucher jeszcze, Diana? Coś z voucherów? Gdzieś było na pewno. I statuetka, proszę bardzo, to jest taka pamiątka, która gdzieś będzie. No i jeszcze tutaj voucher.
Stają e, naprzeciwko siebie w odległości dziesięciu metrów. Po środku stawiamy butelkę z wodą i
Ten kolor jest fajny dla kalibry, nie?
zwykłą piłkę taką, wiecie, do grania rączną.
Ładna, bo jest skromna właśnie.
Zadaniem drużyny jest to, żeby rzucić tą piłką butelkę, która jest na środku i strącić tą butelkę. W momencie, gdy strącicie
Właśnie też muszę ten kompresor kupić, kurwa, bo ten tak wolno pompuje, że ten plus jest taki, że w koło fajnie pasuje.
Show me to a higher place. Take me to outer space.
Kurwa,
I want you to
kurwa, zaraz do jeziora się
make it to the world. Show me to a higher place.
Daj mu!
Ale fele to ma nie...
No, poszerzenie ma nie.
Biegać może byle kto. Możecie też dać kogoś, kto biegnie z piłkę, możecie dać kogoś, kto biegnie z Tak.
Sława nabija, wężą się lasy, ona chce klasy. Obita jak blachą czerwonej masy.
Wsparliście i w nagrody, i ze stoiskiem. Bardzo piękne stoisko swoją drogą. Widzieliśmy wasze przygotowania do waszego zlotu. Bardzo nam się podobało, jak tam zaangażowani pan Radek pan Stąd. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni raz. Będzie to jest pierwszy raz i mam nadzieję, że nie ostatni. Firma Nowak, wiadomo, to serwis, serwis samochodów. To się psuje, to wiadomo, właśnie naprawia mocy i tutaj wszystko jest od A do Z. Gorąco polecam. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Cześć.
No. Też demon. Tak jak tamten.
No tak, bo to jeden chyba jest tutaj ten.
No.
Have you never been alone? Have you never tried? Have you never been happy? Just to hear your song.
No, nasze łóżko się robi. No i oczywiście nasza ośmioosobowa sypialnia, nie? A jak? Grzeje słonko, jeziorko i idziemy się kąpać. I na bombę, nie? A jak?
I co?
Tak średnio tam jest.
Open your eyes, open your mind. Round like a dog, don't pretend to be blind. Trapped in yourself, break out of there. Be the machine that works in your head.
Daj mu postrzelać, no on mu. Samochód niby i tu wiesz. Coś będziemy wypykać.
It doesn't even matter. To fall, to lose it
Nie, kurwa.
Ale teraz oni nie takiego fajnego światła niebieskiego dają na, na, na ziemi.
Strzela. Nie no, dają, bo na tych autach też się trochę odbija tak.
Przepraszam bardzo, co się dzieje?
No właśnie nie wiem. To jest dobre pytanie.
Jakiś teledysk nagrywają. Chyba.
Jakieś grube, grube hollywoodzkie tutaj reżyserie robią.
A nie wiem.
Kurwa, to nawet nie wygląda, żeby to blisko było.
No nie.
Nie no, to zaraz Brad Pitt przyjedzie.
It doesn't even
T V P jeden leci już w bombach.
Tak.
A kurwa, kurwa.
Gdzie T V N? Gdzie T V N?
A już przed wami D J Loki. Zapraszamy pod scenę do wspólnej zabawy. A już przed wami.
Take me back to, take me back to when.
V osiem T Ganja Mafia. Wiozę się pomału, V osiem na legalu.
Skóra to nie fura na pokaz, lecz auto i konkurent. Tu chodzi o coś więcej, o styl i o kulturę. To nie popyt czy wheel motion w górze jedno koło. To hydraulika z bagażnika na smyczach rasowy lolo. Rzuć okiem klasyka, kolor z tego na pewno nie zakpisz. It's baby blue paint metallic, na nim pinstripe. Wypiaskowane szyby, na nich rollers only. To klub prosto z dzikiego zachodu Kalifornii. To chapter Polska, w nim jedyni Polacy. osiem sześć R K Błoniaka, sześć pięć i Palagacy.
It's, it's rollers only.
To, to styl życia, nie hobby.
Regal.
To jest muza.
I się widzimy, nie? A jak?
Take me back to, take me back to when.
To wracają sobie przyjaciele i pasjonaci.
Skóra to nie fura na pokaz, lecz auto i konkurent. Tu chodzi o coś więcej, o styl i o kulturę. To nie popyt czy wheel motion w górze jedno koło. To hydraulika z bagażnika na smyczach rasowy lolo. Rzuć okiem klasyka, kolor z tego na pewno nie zakpisz. It's baby blue paint metallic, na nim pinstripe. Wypiaskowane szyby, na nich rollers only. To klub prosto z dzikiego zachodu Kalifornii. To chapter Polska, w nim jedyni Polacy. osiem sześć R K Błoniaka, sześć pięć i Palagacy.
It's, it's rollers only.
To, to styl życia, nie hobby.
Regal.
To jest muza.
Moje auto pali jak ja, to znaczy dużo tracę wachę. Nie czas, felgi mi się nie kurzą, jeszcze nie wiesz, gdzie zaczynać. Ja pas na lewy zmieniam, P B dziewięć pięć benzyna, bo gaz to tylko pedał. Omijam korek slalomem przez skręty, ciągle się spieszę, zapominam o klaksonie. Od kiedy trąbię wydechem, czas spierdalam na trzeciego, nigdy nie był wyprzedzany. Ja zegarka nie oszukam, tak jak mamy. Pies odpala dyskotekę, osiem paczek wkładam w dowód. O, tym prostym sposobem gaśnie kogut. Ty nie ruchasz, ale mówisz, więc nie pierdol, bo nie palisz kurwa gumy, tylko sprzęgło, jedź stąd.
One mówią, że niby nie są takie, ej, a oczy świecą im się, jak widzą pakiet, co? B M W, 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 B M W. Mija chwila i znowu łapię pakę.
I się widzimy, nie? A jak?